Hello kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem znowu z Natalką. I słuchajcie, zgadnijcie, gdzie jedziemy.
Hello!
Na event Samsunga do Warszawy. Powinniśmy dzisiaj być w szkole, ale nie, my jedziemy na event.
Yes!
Także takie nasze życie, ciekawe oczywiście. Um, będziemy wam pokazywać, jak to wszystko tam wygląda, jak się będziemy zbierać. Mam nadzieję, że ten vlog wam się spodoba. Mm, myślę, że wiele osób chciało zobaczyć, jak wygląda taki event, także no właśnie wam pokażemy, także oglądajcie.
Zapraszamy do odcinka.
Dokładnie. Nati, jaki mudzik?
dziesięć na dziesięć.
Tak?
Super.
Tak, jesteś zadowolona?
Jak Arab wyglądam trochę dzisiaj, ale taki mudzik.
No, Arabka. Moja mama zawsze mówi, że Nati to jest Arabka. Taka uroda i w ogóle, no. A ja wam powiem szczerze, że też się dobrze czuję. Jestem trochę przeziębiona, chyba słyszycie po głosie. I pierwszy dzień okresu, ale słuchajcie, nastawienie mam bardzo dobre, ponieważ... <laughs> ponieważ...
Wariatki, no po prostu wpadli.
Bo tam siedzi taka, siedzi koło nas taka super pani, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
<laughs> Tak naprawdę mamy bardzo wesoło w pociągu, nie nudzi nam się.
Pozdrawiam serdecznie.
Także super podróż. Ale no kontynuując, jestem podekscytowana, cieszę się, że nie jesteśmy w szkole, tylko jedziemy na event. Zostajemy też na noc, więc pokażemy wam tam wszystko, jak to będzie <clears throat> właśnie wyglądać, nasz hotel i tak dalej. E, serio, mam nadzieję, że ten vlog wam się spodoba. Tak jak mówiłam, chcę wrócić na tego YouTube'a, wstawiać te filmy chociaż raz na dwa, trzy tygodnie. Także no, mam nadzieję, że to się cieszycie tak samo jak ja, że wróciłam.
Ja się cieszę.
<laughs> Tak? Cieszysz się?
Tak.
No i super. Fanka numer number one, tak?
Of course.
Najlepsze jest to, że my jesteśmy w klasie maturalnej i zamiast być tak solidnie teraz już chodzić do tej szkoły i tak totalnie skupić się na tej maturze, to my teraz Warszawka, za miesiąc Londyn na pięć dni. <laughs>
Jeszcze mamy studniówkę w sobotę.
O właśnie, jeszcze studniówka jest. E, mam nadzieję, że będzie fajnie. Tak idzie jako moja osoba towarzysząca, a w sumie chodzimy razem do szkoły, także śmiesznie wyszło, ale no kolega mi wystawił. Nie pozdrawiam, <laughs> ale, ale no y, będzie tak chyba fajnie, mam nadzieję. A co do jeszcze właśnie tego Londynu, no to y, o tyle spoko, że będziemy jakby na feriach i nie będzie nas tylko dwa dni w szkole, nie?
No, w sumie to tak.
No, ale ogólnie spakowałyśmy się dzisiaj takie plecaki. W sumie mogę wam pokazać. O tutaj. I <laughs> wiecie, że my mamy w planach spakować się do Londynu w te same plecaki?
A to jest na jedną noc tylko. A potem lecimy na pięć nocy czy cztery noce?
Dosłownie. Tak na cztery noce, no. Także no, powodzenia dla nas. Jak się spakujemy, to szczerze Naprawdę będę w szoku.
Ja też. To jest, to jest totalnie nierealne, nie wiem, co liczymy.
No. <laughs> Też nie wiem.
Ale bagaż kosztuje e, około trzech stów, więc nie będziemy go do, dokładać, po prostu musimy się zmieścić tutaj.
dwieście złotych około. Mhm. No jeszcze, jeszcze, jeszcze jesteśmy takie oszczędne, że wydaje mi się, że no zmieścimy się po prostu. Zrobimy wszystko, ale, <laughs> ale jakoś się zmieścimy. Jeszcze bilety kupiliśmy, słuchajcie, tylko za sto osiemdziesiąt złotych dwie strony na osobę.
No, no.
Myślę, że to jest zawalista cena w ogóle.
No to tak też chyba do tysiąc dwieście?
No.
Nie, tysiąc pięćset chyba wyszło, nie?
tysiąc trzysta.
No.
No chyba tak. Piszcie w kom, czy chcecie vloga z Londynu. I zostawcie łapkę w górę, jeśli ten vlog wam się podoba. I jak chcecie więcej oczywiście. E, no i jak coś to śledźcie mojego Instagrama, tak samo macie tam linka w bio amelie kropka yt, bo tam też będę o wszystkim informować jak zawsze, o nowych odcinkach, no po prostu o wszystkim. E, także, także no, do zobaczenia tam. I make the face. You make the sound. No. <laughs> Okej. No dobra, teraz od razu.
Trzy, cztery.
Ja nie. Trzy, cztery. Jaki osioł! Hello, my już właśnie będziemy wysiadać, za dwie minuty wysiadamy. Także, no, podróż była przyjemna, zaraz jeszcze więcej powiemy, jak wysiądziemy. Mam nadzieję, że nas dobrze widać w ogóle, bo <laughs> stoimy teraz w tym korytarzu. Jest trochę głośno, nie wiem, czy mnie słychać. Ale, ale poznałyśmy bardzo fajną panią. Pozdrawiamy serdecznie panią Marię, bo <laughs> było mega śmiesznie. I ta podróż właśnie minęła szybko dzięki temu, że ciągle rozmawiałyśmy. Nawet nie spałyśmy ani chwili, nie? Ani sekundy nie spałyśmy, rozumiecie? A chciało się, chciało się się zdrzemnąć. Ale mi poleciała. No i co, będziemy lecieć do hotelu, nie?
Tak.
Także do zobaczenia. Okej, widzę, że jest Warszawka. Poznałam po Pałacu Kultury. I dzisiaj tam będziemy. Tam jest event, kumacie? Mamy event w Pałacu Kultury w Kinotece dokładnie.
Kinotece!
Więc super, co?
Mega
<laughs> No mega slay. Idziemy, idziemy. E... O, jesteśmy tu, stara! Tu jest gdzieś nasz hotel. Mamy normalnie hotel obok Złotych Tarasów. A właśnie jesteśmy tutaj. Więc teraz wpisz. Wpisz Mercure Hotel. O, i patrzcie, nawet jest reklama Samsunga.
Ej, widziałaś tego swojego dziadka?
Nie, czekaj. Patrzcie, jest Galaxy Unpacked. Jest wszystko. Jest nasz hotel, Mercure Hotel. Whee! Także let's go. Mam nadzieję, że będzie ładnie w środku. Wydaje mi się, że no będzie. Ale to w sumie się przekonamy.
Zaraz się okaże.
Dokładnie. Jakbyś miał balkon, byłoby zawaliście, ale chyba nie będzie, co?
No, tam są takie chyba, nie wiem, czy takie są balkony, ale nie wiem, czy to nie jest zewnątrz.
To właśnie nie są balkony. A dobra, zobaczymy, bo ostatnim razem jak był event Samsunga, to miałyśmy zawalisty hotel.
No.
Normalnie e, było jacuzzi, e, basen, siłownia, tak korzystałyśmy z tego, co?
Śniadanko jeszcze miałyśmy w cenie.
Teraz też będziemy mieć śniadanko w stanie na szczęście.
No.
Ogólnie to e, byłyśmy pewne, że mamy zakwaterowanie na czternastą i tak już przed hotelem patrzymy i normalnie coś nam się przewidziało, co nie? I okazało się, że mamy na piętnastą.
No. A bo dwie jakoś byłyśmy tego pewne, więc dziwne, że ani jedna, ani druga nie ogarnęła w ogóle, że że o piętnastej, nie o czternastej.
No dosłownie, nie wiem, jak to się stało, ale no trudno, mamy jeszcze jakieś dwadzieścia minut, która jest godzina?
czternasta trzydzieści trzy.
No właśnie, dwadzieścia siedem minut mamy. Także idziemy do Żabki, bo w sumie jestem trochę głodna i <laughs> ludzie nas tam, ej, ludzie nas widzą, tak? Patrz, widzą nas normalnie.
Ej, widzą!
Ej, bo ludzie jak przychodzą, się teraz patrzą, bo...
Ale dlaczego się tak patrzą?
<laughs> No bo to normalnie widać, bo nagrywałam flipem szóstką i normalnie jakby widać ten ekran, yy, jakby nas widać po prostu, nie? Bo my siebie widzimy teraz i jeszcze nas widać. Właśnie to jest zawalista opcja w tym, w tym Samsungu, serio. <laughs> Ja tak się zdziwiłam, czemu ten gość tak patrzył? Zamówiłam panini z bazylią, kurczakiem i sosem. I zrobię testa dla was. Ja też zrobię testa. <laughs> Tylko Natalkę.
Dziękuję. Również dziękuję, miłego dnia.
Mam już panini. Co ona dalej tam robi? Chcę już jeść. Let's go! Halo. No patrzcie, ona ślepa nawet. Nie widzi. Babka nie widzi, że nagrywają przez szybę.
Co?
Bab...
Nagrywasz mnie?
No. Mówię ślepa po prostu, słuchajcie, już ślepak. Dobra, robimy test. I później tu po mnie, okej?
Okej.
Mmm.
Okay. Serio.
Ej, mega dobre. Jak pizza. Ja daję osiem na dziesięć, a ty?
Trochę za sucha, chyba że wzięłam taki gryz akurat.
Tak.
Tak?
Mhm.
Ale długi to jest.
Mhm.
<laughs> I co?
Okej. Ej, dobra.
Mhm.
Mm. siedem i pół.
Polecamy pani z bazylią. Jesteśmy w hotelu i chcę wam pokazać, jak mniej więcej wygląda ten hotel.
Mam wielkie czoło, what the fuck?
Spoko, wielkie czoła są fajne. <laughs> Chcę wam pokazać, jak mniej więcej wyglądam, bo mega jest tu ładnie, a my wyglądamy tak. A dobra, później jak się odpalimy, to będziemy to pasować, tak?
Tak.
<laughs> No tak pięć godzin, myślę, że wystarczy, no.
Dajcie nam tak pięć godzin.
Patrzcie, kogo spotkałyśmy. No Wciakso, właśnie na początku go nie, nie mogłyśmy poznać, ale jest, także...
Siema.
Dobra, spotkałyśmy na Wciakso, to było mega śmieszne spotkanie. To nam było głupio, tak szczerze, bo na początku go nie poznałyśmy. Ale e, jesteśmy już właśnie mm, na piątym piętrze, tak? Tak. Idziemy do naszego pokoju i wam wszystko pokażemy. No to jest trochę śpiące, ale zaraz zobaczycie, jaka będzie happy po drzemce. <laughs> Dobra, mamy kartę. Tutaj jest nasz pokój i wchodzimy. Ulala! Teraz zaraz zobaczycie, tylko włożę kartę. O kurde. Uwaga, wkładam. Uuu. Co, podoba ci się? Ej, mam oddzielne łóżko, serio?
Mega spoko.
Myślałam, że będziemy mieć razem, ale tak spoko.
A, przy- a przytulałabyś się do mnie.
E, no, chyba tak właśnie. Bo tak, ej, ale spoko to wygląda, co?
No i serio.
Telewizor mamy, mamy ekspres. Dobra, zaraz wam pokażę wszystko po kolei. Okej, kochani, teraz pokażę wam nasz pokój. Na tej jest w łazience, więc zaraz wam łazienkę pokażę. Ale jak się wchodzi, to tak. Tutaj, o, jest takie miejsce do ubierania butów i w ogóle. Tutaj wieszak, szafa. Dzisiaj dalej mamy właśnie lustro. Tutaj ja. Em, mamy ekspres, telewizor. Tak wszystko fajnie tutaj wygląda, ładnie. Ledy. Idziemy dalej. Mamy taką sofę, lampę, nasze łóżka. O, tak to się prezentuje. I słuchajcie, mamy taki super widok na miasto. To wygląda najlepiej zdecydowanie. Pokażę wam, o tak. Świetnie to wygląda. Jak będzie ciemno, serio, będzie mega ładnie. Właśnie się zaraz będę ogarniać mału, bo muszę ponagrywać trochę rzeczy i w ogóle. A Nati idzie spać, zrobić sobie drzemkę. Także, także, no mam nadzieję, że będzie fajnie w tym evencie. Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. Tylko kurde, szkoda, że y, nie jestem do końca wyspana. Jakbym była, to byłoby idealnie, no ale trudno. I tak mam jakąś energię, bo chyba, chyba z tej ekscytacji po prostu. Także chociaż tyle. E, no i zaraz wam właśnie wam jeszcze pokażę łazienkę.
Nati wyszła z łazienki, więc wam pokażę jeszcze łazienkę. No spoko. Mamy wszystko, ręczniki, prysznic, jakieś tam szampony, e, żel do ciała, odżywkę, o takie lustro. Także tak. <laughs> Nati się nie chce pokazać? O, Nati jest do spanka idzie, tak?
C. Hello, dobranoc.
Tak, dokładnie, Nati idzie do spanka. No i co? Później się widzimy, pokażemy wam, jak będziemy świetnie wyglądać, tak?
No, będziemy takie diwy, że mam parowanie.
Już się nie możemy doczekać.
Just want you to fly with me, just fly with me. Just want you to fly with me, just fly.
Hello, jesteśmy już na evencie. Mam nadzieję, że nas widać i słychać, ale patrzcie, jak dużo ludzi w ogóle, co tu się dzieje, no po prostu szok. Naprawdę. Nieźle, nieźle. No my już odpalone oczywiście i co? Teraz testowanie nowych produktów, a później będzie jedzonko, także już nie możemy doczekać.
Let's go!
Patrzcie, ile tu jest żarcia. Właśnie Nati będzie sobie nabierać teraz. Tak, Nati będziesz sobie nabierać.
Hello guys!
Nie no, ale ogólnie jest bardzo fajnie. Serio, jest mega dużo ludzi i próbujemy tutaj ogarnąć, gdzie co jest i tak dalej. I dopiero w sumie niedawno przyszliśmy, jeszcze nie wiem, co jest. Ale wydaje się mega spoko. Już kilku tam znajomych złapałyśmy, więc fajnie. E, no i co? No i smacznego dla nas. Patrzcie, go spotkałam, Santię i...
Siemano! Na ploteczkach i patolkę!
No, hello! Hello! Super jest, co?
Pozdrawiamy, jest zarąbiście, bardzo fajnie się bawię i testujemy nowe Samsungi.
Dokładnie. Tylko spotkałam Nadię z Vexą! Jest tak się ucieszyłam, serio, bo byłam kiedyś taką fanką po prostu.
Ja tak samo.
W szoku.
Bardzo mi miło, bardzo mi miło, miło mi poznać rzeszowskie dziewczyny, się z nimi zintegrować. Gdyby nie dziewczyny, to nie wiem, co bym tu ze sobą zrobiła, bo nikogo nie znam, ale teraz już znam.
My tak samo, ale teraz gadamy i jest super, także no fajnie, fajnie, fajne spotkanie, naprawdę.
Hejka Wiktoria, pozdrawiam cię, moja imienniczko, i przesyłam ci dużo buziaków.
Jaka słodka. Ulala! Kogo ja spotkałam? Slay, slay. Pięknie. Patrzcie, jak ładna jest ta sala. Naprawdę jestem w szoku. Już dużo osób poszło, zostało serio mało, mega, mega mało osób, ale jest mega fajnie. Właśnie teraz z dziewczynami zajadamy słodycze. O, tutaj podejdę. Nadia nam przyniosła mega dobre jedzonko. Serniczek, bo brownie. Nie, bardzo dobre życie, ale mój głos to jest porażka po prostu.
Gotowałam.
<coughs> Ale i tak się cieszę, że miałam siły tu po prostu przyjść i skorzystać z tego eventu, bo jest naprawdę pięknie.
Hello kochani, witamy następnego dnia. Ogólnie jesteśmy już po evencie, po nocy i w ogóle. <laughs> No i co? <clears throat> Słyszycie mój głos? Jeszcze gorzej niż wczoraj. Ale ogólnie było bardzo fajnie na tym evencie, serio. Było bardzo dużo ludzi w ogóle. Nie spodziewałyśmy się, dzień dobry, nie spodziewałyśmy się, że będzie aż tak dużo tych influencerów. No po prostu każdego chyba spotkałyśmy.
Ej, serio, porównując do eventu z przed tamtego roku, to jest, to było o wiele więcej ludzi. No pani mówiła, chyba było więcej piętnastu ludzi.
Chyba tak z piętnastu, piętnastu osób, no, około.
No.
Ale no, nawet widzieliście na nagraniach, <clears throat> że, że trochę tych osób było. Właśnie mówiłam takie, nagrywam vloga, chcecie być na vlogu? Oni, no pewnie! <laughs> Ale serio, byli słodcy wszyscy. Ale udany evencik. Pozdrawiam wszystkich, jak ktoś to ogląda z tego eventu. <laughs> Ale co, yy, <clears throat> na ile oceniasz od zera do dziesięciu?
Szczerze mega spoko było, naprawdę. Ja bym oceniała na dziesięć na dziesięć.
<clears throat> Ja myślę dziewięć na dziesięć. Myślę, że jedzenie było lepsze na tamtym evencie, ale na tym evencie też było dobre. Czyli ja też jakoś bardzo dużo nie zjadłam, ale no po prostu chyba było to wtedy lepsze, było jakieś takie chińskie, japońskie, tak?
Szczerze, dla mnie, nie było to lepsze. No.
No tam to bardziej smakowało. Teraz lecimy do jacuzzi. <clears throat> Odpocząć, po tym wszystkim zmęczone jesteśmy szczerze. Jeszcze troszkę wczoraj się napiłyśmy czegoś tam.
No.
To... <clears throat>
Wróciłyśmy do domu o godzinie o północy?
Nie, trochę później.
No, o pierwszej jakoś?
Jakoś pierwsza jeszcze byliśmy w maku, żeby coś zjeść.
A wstałyśmy o ósmej, więc przed ósmą.
No, nie wyspałyśmy się w ogóle, ale ten mak był taki dobry wczoraj, taki cieplutki, mówię wam.
Ej, naprawdę, to był najlepszy mak w moim całym życiu.
No dosłownie, był taki ciepły, chrupiący takie, nie?
Frytki były tak gorące. Ja nie mogę.
Przepyszne to było, naprawdę. <clears throat> Mega przepyszne. Um, no i poszliśmy od razu spać, w sumie wstałyśmy rano, zmyłyśmy ten makijaż i w ogóle idziemy już teraz mm, myć do jacuzzi.
No.
No i właśnie, kurde, szkoda, że wczoraj nie nagrałyśmy nic y, w domu, jak ym, jeszcze ogarnęłyśmy, ale zapomniałyśmy, szczerze tak się śpieszyłyśmy, że zapomniałyśmy. Ale już trudno, yy, wrzuciłam wam tam jakieś urywki z tego eventu i w ogóle dużo osób też to nagrywałam, także mam nadzieję, że mm, to wam wystarczy.
<laughs> Bo że jesteście usatysfakcjonowani tym, co wam pokazałam, jak ten event przebiegał. Ogólnie sala była tam tak przepięknie udekorowana, naprawdę. Po prostu cudownie było, tam macie jakieś zdjęcia też powrzucane, mm, także mam nadzieję, że to wszystko widzicie. Mm, na początku byliśmy w takiej innej sali, takiej kinowej i było takie w sumie przedstawienie, taki fanatyk dosłownie tego Samsunga, nie?
Tak. W ogóle mega fajny gość, dosłownie mega pozytywny.
Mega śmieszny, mega, no.
Mega fajna prezentacja wyszła z tego.
Mhm. Ciekawa była. <clears throat> No i później w sumie mieliśmy ten wolny czas, też wyszliśmy na taras, na samą górę e, właśnie Pałacu Kultury. E, był ładny widoczek, ale było trochę zimno. Mm. <clears throat> Ale ogólnie serio spoko event, dziękujemy Samsung za zaproszenie. Ja mam nadzieję, że niedługo znowu się widzimy. <laughs> Miałyśmy problem z uruchomieniem <clears throat> tego jacuzzi, ale jakoś włączyłyśmy o dziwo. I jest w sumie przyjemnie.
No, to były przyciski.
Tak, tak były, no nie ogarnęłyśmy tego na początku, tam przyciski.
Żeby włączyć.
Ale już działa. W sumie teraz jest fajnie, teraz jest cieplej w ogóle, nie?
No.
Robi się cieplej.
No.
A było zimniej. No, ale chwilę odpoczywamy i teraz lecimy. Pokażemy wam śniadanko, jakie wybrałyśmy. Pewnie będzie jakiś dobry wybór.
All you gotta do is, baby, let go, baby, let go, baby, let go, baby, let go. All you gotta do is, baby, let go, baby, let go, baby, let go, baby, let go. All you gotta do is, baby, let go, baby, let go, baby, let go, baby, let go. All you gotta do is, baby, let go, baby, let go, baby, let go, baby, let go. All you gotta do is, baby, let go, baby, let go, baby, let
Idziemy na śniadanko. Jej. Mamy jedzonko, kochani, śniadanko na jest.
Hello.
I będziemy szamać. Wygląda apetycznie. No co to jest? Ty też wzięłaś sobie tą y, pastę z tuńczyka chyba, nie?
Ja też.
To możemy przetestować.
Mhm.
Ja mega lubię tuńczyka. Ten, kto mnie zna, to wie.
Same.
Mmm, ej, dobre. Mhm. Ta pasta jest mega dobra.
To się podobało, tak?
Mhm. Pychota. Jeszcze taki widoczek mamy fajny. Jeszcze pół godziny i wracamy i będziemy się pakować i później na pociąg. Kolejne jedzonko, tym razem na słodko. Ładnie to wygląda. Już tutaj mam kawkę. Nati też poszła po coś słodkiego, zaraz wam pokażę, jak przyjdzie. Przyszła Nati, też ładnie wygląda. Dobra?
Mhm, bardzo dobra.
Ale ładnie się świeci słońce. Wiesz, to fajnie wygląda?
No, ale bardzo ładnie jest w ogóle na polu.
Naprawdę, pogoda jest piękna.
My już jestem po śniadanku, ja już spakowana, tutaj wszystko pościelone. I co, będziemy szły na pociąg. Sorry za to, że mam tak mało energii, ale no czuję się gorzej niż wczoraj. <laughs> Ale przez tą chorobę, ale i tak mam dobry humor, tylko po prostu mało energii. <clears throat> I trochę szkoda, że już wracamy do Rzeszowa. Bo było bardzo fajnie, serio, fajny wyjazd. Taki mega szybki, ale lubię takie wyjazdy. Nawet na chwilę, żeby, wiecie, odciąć się od tej rzeczywistości i po prostu <clears throat> porobić co innego. Ale widzicie, jakie mam czerwone ucho, coś mi tam zaczęło boleć. Mam nadzieję, że nic tam nie powstaje tam z tyłu do tego helixa, bo się tak mega cieszyłam, że jest, zagoił mi się helix i coś mi kurde zaczyna boleć. Po prostu świetnie. Hello, jedziemy sobie pociągiem. <clears throat> W ogóle to jest klasa pierwsza premium. Pierwszy raz takim jedziemy w ogóle, co? I normalnie mam za darmo żarcie.
Mm.
I zaraz sobie zjemy. Zamówiliśmy sobie, ja zamówiłam sobie e, sałatkę z kurczakiem i z sezamem chyba, a ty?
Nie mam pojęcia, wzięłam pierwszą lepszą opcję. Pierwszą lepszą opcję.
No, mam nadzieję, że będzie dobre. I pijemy sobie herbatki. Już się czuję na szczęście lepiej, bo wcześniej po prostu zdychałam. <clears throat> A już zjadłam i w ogóle to śniadanko też było bardzo dobre. I co? I jedziemy dwie godziny do Krakowa, a później z Krakowa będziemy jechać jeszcze z półtorej chyba godziny. Bo teraz jedziemy e, tym pośpiesznym, więc o tyle fajnie. Mm, bardzo wygodnie tu jest, nie?
Zgadzam się.
Zgadzasz się?
Yes.
Yes, queen.
Yes, of course.
Przyszło jedzonko, więc robimy teścik, tak to wygląda. Sałatka. Wygląda apetycznie, ale nie wiem, co to za sos jakiś żółty.
Wydaje mi się, że to może być jakaś musztarda albo jakiś słodki może.
Musztarda?
Może coś słodkiego.
Dobra. Robimy test. Ej, dobra.
Ile na dziesięć?
Chcesz jeszcze? Ty?
No.
Na dziesięć? Tak myślę, że osiem? Serio spoko. Teraz natka. Dam ci troszeczkę ogóreczka.
Yes. How are you doing?
Proszę.
Okay, can you hear me now? Yes.
Mm.
Yes.
Dobra, nie?
Mhm.
I'm on the way to Krakow. We will have some strategy workshop and team building.
Polecamy.
Mhm.
Patrzcie, jak jest ładnie. Mega ładnie to wygląda. Patrzcie tę głowę wielką. <laughs> Teraz nic nie widać.
Pretty.
O, teraz będzie ładnie.
Pretty, pretty. So pretty.
Mega ładnie, serio.
<laughs> Możesz tak trzymać?
Hello kochani, ja już jestem w domu. Jest godzina dokładnie osiemnasta osiemnaście. Wróciłam do domu, nie wiem, z pół godziny temu i szczerze jestem teraz zmęczona. Um, jechałyśmy tym super pociągiem, takim fancy. Później miałyśmy przesiadkę w Krakowie. Um, no i w sumie już nie było co nagrywać, byłyśmy strasznie zmęczone. No i co, no dotarłyśmy do domu. E, przyszła mi w ogóle paczka z Temu, ale ja nagram na Instagrama unboxing, także e, obserwujcie mnie tam, niedługo zobaczycie unboxing. Jeszcze nie wiem, kiedy ten film wleci, zależy, kiedy go zmontuję, ale postaram się jak najszybciej. E, no i co, ja mam nadzieję, że vlog Wam się właśnie spodobał, mm, że był chociaż trochę <laughs> ciekawy. E, no i jeśli chcecie więcej vlogów, albo jak macie jakieś w ogóle pomysły na filmy, no to dawajcie znać w komentarzu. Ja czytam wasze komentarze, e, odpowiadam na nie, także śmiało piszcie. Jak macie jakieś pytania, tak samo możecie do mnie pisać na priv, na Instagramie. Em, także no czekam po prostu na wasze reakcje. No i co? Do zobaczenia właśnie na moim Instagramie amelie kropka yt, na moim TikToku ameliabatog i w następnym filmie. Pa, buziaki!